Jestem przewodniczącym Ruchu Oburzonych w Polsce naszej i tak dużo pięknego się tutaj mówi i chciałem powiedzieć piękne słowa, śliczne podziękowania dla Polskiego Gniazda, że zorganizowali tak wspaniałe spotkanie, gdzie się mówi o polskiej rodzinie.
Również dla Stowarzyszenia Kultury
Szanowni rodacy, jestem synem chłopa. Zawsze powtarzałem i będę to powtarzał, a jednocześnie przewodniczącym Ruchu Oburzonych w Polsce. Chciałem przede wszystkim na samym początku wszystkich was pozdrowić od Pawła Kukiza, który jest wielkim patriotą w tym narodzie polskim, w naszym narodzie polskim. Szanowni rodacy, tak, dwadzieścia pięć lat. dwadzieścia pięć lat i przez dwadzieścia pięć lat, kiedy żeśmy tak wszyscy bardzo, bardzo wierzyli w tą polską demokrację, okazało się, że przez dwadzieścia pięć lat jesteśmy oszukiwani jako naród polski. Dzisiaj walczymy o polskie prawa. Walczymy praktycznie o wszystko. Walczymy o polską ziemię, walczymy o polską historię, walczymy o polskie lasy, o polską gospodarkę. Na końcu zabrano się za polskie dzieci i za polską rodzinę. Pytam się was, rodacy, jak długo będziemy trwać i patrzeć na te nieudolne rządy, rządy P O P S L, te rządy zdrady narodowej, jak zawsze powiedziałem. A już ten, ta partia, ta partia P S L, jak zawsze powiedziałem, przepraszam, Panie Boże, jak arbuzy. W środku czerwoni, na zewnątrz zieloni. Nikt nie dbali o polskiego chłopa i o polską rodzinę. A przecież to chłop, to polska rodzina. Tam właśnie największa patriotyzm, tam gdzie moja mama Chleb, zawsze żegnała chleb w znak Krzyża Świętego. Kiedyś, zanim poszliśmy spać, to żeśmy mówili pacierz. A kiedy wstawaliśmy, też mówiliśmy pacierz. Dzisiaj zamiast pacierza nasze dzieci mają komputery i dostęp w tych kom- komputerach do najgorszego, ohydnych rzeczy, o których żeśmy to mówili. Ale czy ty, czy my, rodzice, czy my, rodacy, nie jesteśmy tego winni? Spójrzmy sobie troszkę prosto w twarz. Dlaczego zamiast zająć się naszymi rodzinami, zamiast się zająć naszymi dziećmi, to te obowiązki przekazujemy obcym, w szkole, niewykształconym nauczycielom, nieodpowiedzialnym nauczycielom i przekazujemy wszystkim, ale nie nam. Kochani rodacy, mam naprzeciwko sąsiadkę, która ma dwoje dzieci. Jedno dziecko jest szczęśliwe, drugie dziecko zdrowe. I tak oni zajmują się zamiast wychowaniem dziecka, bawią się tak zwane diabełki. I tutaj jest ten problem, że my rodzice, my rodzice powinniśmy bardziej, ale bardziej dbać o własne dzieci i o to, żeby taki rząd czy taka ideologia nigdy, ale nigdy nie mogła w jakiś sposób działać przeciwko naszym rodzicom. Dlatego kończąc wam, kończąc już w tej chwili, bo tutaj mnie przewodniczący prosi o to, powiem, walczmy o naszą polskość, walczmy o naszą, nasze dzieci i walczmy o nasze rodziny. Tak nam dopomóż Bóg.